Skupimy się dzisiaj na zadaniach tygodniowych z Fortnite'a. Będziemy musieli zatańczyć w odpowiednich miejscach po prostu. W zasadzie to wystarczy emotkę wykonać. Chyba że jeszcze w innym miejscu. Może tutaj? Tak, tutaj trzeba. Na razie tutaj walki omijam, żeby wykonać zadanie. Trzeba na statku zatańczyć, także mogłem... Trudno. No i tutaj trzeba wykonać emotkę. No i dobra. Jasny gwint, że tam było drzewo.
Krótkie podsumowanie. Siódemka zniknęła, paradygmat wskoczyła w punkt zerowy i to właśnie nam przypada dowiedzieć się, co się dzieje z wyspą. Powinniśmy zacząć tutaj. Może siódemka zostawiła coś użytecznego.
O, zaskoczyły zadania sezonowe. Ciekawe. Ale wykonamy tygodniowe zadanie. Także tutaj trzeba zatańczyć po prostu. Albo wykonać jakąś głupią emotkę. No i tak, jednotygodniowe wykonane. Mamy tutaj sosnę, także może jeszcze wykonamy dodatkowo z tą sosną. Tak, zaznaczyło nam się tutaj zadanie właśnie sezonowe w końcu. Zanim je wykonamy, to poszukam sosny dużej. Może i kamień znajdę po drodze tak samo. Co to jest? No to było ciekawe nawet. Chromowy ten. Schromudzik. Rękawic chyba już nie ma tych przyczepnych w tym sezonie, chociaż kto wie. Za to mamy tutaj pojazd. Mamy komputer.
O, komputer naukowca zdaje się ciut zdenerwowany.
Jakiż okrutny i bezlitosny podprogram mógł mi to zrobić?
Ale może posiadać trochę użytecznych danych, więc...
O, jest kamień. Ciekawe, czy tak to się da popchać. Tak, udało się zrobić zadanie tygodniowe. A teraz trzeba jechać robić zadanie sezonowe.
Komputer, zeskanuj dziwną narośl na drzewie.
Nie.
Dobra, podejdę do głośnika. <laughs> Komputer, skanuj drzewo!
Człowiek, gryź żwir.
Muszę znaleźć tę instrukcję.
Coś trzeba zeskanować tutaj.
To coś wydaje dźwięki, ale jest w tym wszystkim drugie dno. Komputer, nagrywaj.
Komputer? Jestem Tosia, a ty, kimkolwiek jesteś, nie jesteś naukowcem. Mogę to odszyfrować dla ciebie, ale chcę coś w zamian.
Trzeba czekać po prostu na dalsze rozkazy, także zobaczmy tygodniowe sobie, albo dnia nawet. Cicha cieśnina. O, jeszcze zdążę. Że jadę do cichej cieśniny. Skrzynie i pojemniki pootwierać tutaj. Jest skrzynia. Tu już ktoś był, no to jest jeszcze gorzej. Jeszcze mnie bot głupi blokuje. Okej. Tam jest pojemnik, także może się zaliczy. Tak. Jeszcze trzy skrzynie. Trochę ucierpię. Trzy. Czy to się zaliczy? Nie. Czy kasa fiskalna też nie? O, słyszałem skrzynię. Dobra, mamy skrzynię. O, jest, dobra. Dobra, udało się zaliczyć to zadanie. No i wracamy tutaj do gry. Że uda się jeszcze jakieś klucze zdobyć, chociaż jeden, to byśmy skarbiec w następnym odcinku otworzyli i zobaczyli, co się w tym skarbcu znajduje. Zobaczmy, jak ta armata działa. W sumie nie działa. O kurde. Co ja zrobił? O kurde, zdupiłem to. No. Wystrzelił się w cyklon. O, dobra. O kurde, ile to gwiazdek zdobyłem. O, i nowa muzyka jest, także też sobie wyposażymy. I z wami się żegnam, także trzymajcie się ciepło, cześć.